Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnych naszych zajęciach z łączności. Dzisiejszym naszym tematem będą podstawowe przepisy korespondencji radiowej oraz w drugiej części, w drugim zagadnieniu omówimy sobie tabelę danych radiowych, która służy nam do nawiązywania łączności w sieciach, kierunkach radiowych. Pierwsze zagadnienie to troszeczkę teorii, podstawowe przepisy korespondencji radiowej. Zaczniemy od definicji. Definicja bezpieczeństwa łączności. Jest to całość przedsięwzięć organizacyjno-technicznych oraz eksploatacyjnych uodparniających system łączności przed rozpoznaniem przeciwnika, utratą wiadomości oraz przed dezinformacją. Bezpieczny system łączności to system, który gwarantuje wymienianym poprzez niego wiadomości podstawowe parametry, atrybuty takie bezpieczeństwa. Są to dostępność, poufność oraz integralność. Zapewnia się to bezpieczeństwo łączności poprzez ochronę kryptograficzną z angielskiego ComSec, Communication Security, oraz zapewniając bezpieczną transmisję, Transmission Security, inaczej ComSec. W jaki sposób osiągamy bezpieczeństwo łączności? Po pierwsze, przestrzeganie przepisów o ochronie informacji niejawnych podczas przekazywania wiadomości oraz przez techniczne środki łączności. Kolejna sprawa to jest przestrzeganie przepisów prowadzenia korespondencji radiowej. Również ograniczenie lub całkowity zakaz pracy radiostacji lub radiotelefonów w określonych okresach lub etapach działań bojowych. Ścisłe przestrzeganie przepisów korespondencji radiowej oraz przestrzeganie dyscypliny radiowej oraz sprawdzanie tożsamości korespondentów w przypadku nawet najmniejszych wątpliwości. Osoby funkcyjne, takie jak dowódca radiostacji, starszy radiotelegrafista, starszy radiotelefonista czy radiotelefonista i radiotelegrafista, jak również Ty, w przypadku postawienia zadania przez przełożonego przed przystąpieniem do pracy na środku radiowym musisz zostać przeszkolony z przestrzegania warunków bezpieczeństwa. Wyżej wymienione osoby, jak również Ty, kolego, koleżanko, powinieneś przestrzegać następujących zasad. Podstawowe zasady obowiązujące w łączności radiowej do, zaznaczam, ścisłego przestrzegania we wszystkich relacjach. Przede wszystkim nawiązanie łączności może nastąpić tylko na wyraźny rozkaz, polecenie przełożonego, uprawnionego do korzystania z danego środka radiowego. Zabrania się wszelkiej korespondencji bez pozwolenia przełożonego. Dodatkowo zabrania się naruszania ciszy radiowej, prowadzenia nieformalnej korespondencji między operatorami, nadawania bez pozwolenia radiostacji głównej, Zbyt długiego strojenia radiostacji, sprawdzania radiostacji z promieniowaniem, a więc podczas nadawania środkiem radiowym, posługiwania się przez radiooperatora niewłaściwymi kryptonimami, nadawania wiadomości tekstem jawnym bez zezwolenia, używania niewłaściwych zwrotów i skrótów, używania tekstu otwartego, bez nieobowiązujących skrótów oraz stosowania niecenzuralnego języka. Podczas pracy na środkach radiowych należy unikać również następujących praktyk. Używać zbyt dużej mocy nadajnika radiostacji, wydłużać czas strojenia, zmiany częstotliwości, manipulacji, dopasowywania sprzętu, jak również nadawania z prędkością większą niż możliwa do odbioru przez korespondenta, który jest po drugiej stronie. Zwracam uwagę na bardzo ważny element. Współczesna technika rozpoznania radiolokacyjnego pozwala namierzyć transmisję trwającą dłużej niż 1 sekundę. Natomiast transmisja dłuższa niż 3 sekundy zakładamy ze 100% wręcz pewnością, że zostanie ona namierzona, a więc namierzony zostaje środek radiowy, radiostacja, namierzone jest stanowisko, w którym się znajdujecie. Jedynie dyscyplina radiowa, a więc wszystkie te zasady, które wymieniłem, pozwalają ograniczyć do minimum właśnie rozpoznanie i w pewien sposób uniemożliwiają środkom rozpoznania radiolokacyjnego przeciwnika namierzenie waszego środka radiowego. Zagadnieniem drugim będzie omówienie tabeli danych radiowych. Pewnie już kilka razy usłyszeliście z moich ust stwierdzenie tabela danych radiowych, zastanawialiście się, co ono oznacza. Przejdziemy teraz do tabeli. Jak nazwa wskazuje, dokument zawiera się w formie tabeli, w którym znajdują się podstawowe dane niezbędne do pracy na środkach radiowych. Są to, poczynając od góry, terminy ważności otwarcia sieci radiowej oraz zamknięcia sieci radiowej. W kolejności tak jak kolumny. Liczba porządkowa, nazwa korespondenta, w której znajduje się dokładna nazwa korespondenta. Kolejna kolumna, kryptonim radiowy, główny i zapasowy. W tym przykładzie mamy obydwa kryptonimy, i główny, poniżej zapasowy. Następna kolumna, częstotliwość pracy radiostacji lub numer kanału. Tutaj w tym przykładzie mamy numer kanału, główny i zapasowy. Ostatnia kolumna zawiera sygnały rozpoznawcze, sygnały alarmowe oraz sposób sprawdzenia tożsamości.
Radiotelefonista jest wyposażony w radiostację i przed chwilą omówioną tabelę danych radiowych. Oczywiście nie zapominajcie o przeszkoleniu z bezpieczeństwa łączności. Teraz możemy przystąpić do nawiązania łączności. Omówię teraz cztery sposoby nawiązywania łączności. Pierwszy sposób standardowy. Mamy bardzo dobre lub dobre warunki łączności. Tak zwany w slangu łącznościowym nazywany sposób 1 na 1. Radiostacją główną jest Opoka. Ona nawiązuje łączność. Przykład z pierwszym z korespondentów Zorza 34. Wywołanie. Zorza 34, tu Opoka 23, odbiór. Wywołany odpowiada. Opoka 23, tu Zorza 34, odbiór. Nadaje Opoka. Zorza 34, tu Opoka 23. Sprawdzenie łączności, odbiór. Wywołany odpowiada. Opoka 23, tu Zorza 34, sygnał dobry i czysty, odbiór. Nadaje Opoka, odebrano odbiór. W ten sposób zakończone zostało nawiązanie łączności. Zwracam uwagę, by w kolejnych przykładach już tego nie omawiać, że po zakończeniu naszej wypowiedzi musi paść słowo odbiór, które kończy naszą wypowiedź. Oznacza, że nic więcej już nie będziemy nadawać. Skończyliśmy nasze nadawanie. Drugi sposób nawiązania łączności, wywołanie pełne. Stosujemy je, gdy występują zakłócenia oraz zniekształcenia sygnału. Łączność raczej jest słaba. Tak zwane wywołanie 3 na 2. Tak jak w poprzednim przykładzie, radiostacja główna Opoka 23 wywołuje jednego z korespondentów. Zorza 34, Zorza 34, Zorza 34. Tu Opoka 23, Opoka 23, odbiór. Odpowiada wywołany. Opoka 23, Opoka 23, Opoka 23, tu Zorza 34, Zorza 34, odbiór. Radiostacja główna nadaje. Zorza 34, Zorza 34, Zorza 34. Tu Opoka 23, Opoka 23. Sprawdzenie łączności, odbiór. Zorza odpowiada. Opoka 23, Opoka 23, Opoka 23. Tu Zorza 34, Zorza 34. Sygnał słaby i przerywany. Odbiór. Odpowiada radiostacja główna. Odebrano odbiór. Zakończyliśmy wywołanie. Wiemy, że łączność jest słaba, zniekształcona, słaby mamy sygnał. Możemy przystąpić po tym wywołaniu do zmiany lub częstotliwości, ewentualnie anteny lub położenia radiostacji. Trzeci sposób nawiązania łączności, wywołanie skrócone. Zwracam uwagę, że mamy dobre warunki łączności. Wywołanie. Opoka wywołuje. Zorza 34, tu Opoka 23. Przyjmij wiadomość. Odbiór. Odpowiedź Zorzy. Opoka 23, tu Zorza 34. Jestem gotów. Odbiór.
Opoka nadaje. Tu Opoka 23. Priorytetowa, konwój przybył, czas 1630 Zygmunt, odbiór. Zorza odpowiada. Tu Zorza 34, odebrano, koniec. W tym przykładzie Opoka nadała jakąś informację, jakiś sygnał. Zwracam uwagę, że warunki mieliśmy bardzo dobre, jednocześnie to wywołanie nie służy do nawiązania łączności. Używamy go właśnie w warunkach dobrej łączności, gdzie ta łączność już została nawiązana, w celu usprawnienia, skrócenia czasu wywołania. Także można powiedzieć, przechodzimy do merytorycznego nadania konkretnego sygnału, telegramu, bez już potrzeby nawiązywania i wydłużania tego czasu bycia w eterze, mówiąc ogólnie. Ostatni, czwarty sposób, wywołanie okólnikowe. Co to znaczy wywołanie okólnikowe? Zacznijmy od tego, że w tabeli danych radiowych występuje kryptonim tak zwany okólnikowy. W tym przykładzie, który będę omawiał, kryptonimem okólnikowym wywołania jest Pika 12. Co ten kryptonim oznacza? By skrócić wywołanie korespondentów, zwracam uwagę, że w tabeli danych radiowych może być ich kilku, nawet kilkunastu. I żeby nie wywoływać tych kilkunastu korespondentów, po usłyszeniu kryptonimu Pika 12 wszyscy korespondenci, powiedzmy nawet 10, wiedzą, że muszą odpowiedzieć na wywołanie. W jakiej kolejności? W kolejności tak, jak są zapisani w tabeli danych radiowych. Przechodzimy do praktycznego wywołania. Nadaję Opoka 23. Pika 12, tu Opoka 23, odbiór. Tak jak wspomniałem, odpowiadają korespondenci w kolejności występowania w tabeli danych radiowych. Odpowiedź. Pika 12, tu Zorza 34, odbiór. Kolejny korespondent odpowiada. Pika 12, tu Cyna 10, odbiór. I kolejny korespondent Pika 12, tu Dynia 10, odbiór. W tym przykładzie mieliśmy 10. Następnie nadaje Opoka. Pika 12, tu Opoka 23, sprawdzenie łączności, odbiór. Odpowiadają korespondenci. Zwracam uwagę również w kolejności takiej, jak są zapisani w tabeli danych radiowych. I po kolei. Pika 12, tu Zorza 34, odebrano odbiór. Pika 12, tu Cyna 10, odebrano odbiór. Pika 12, tu Dynia 10, odebrano odbiór.
Odebrano odbiór każdego z tych korespondentów oznacza, że sygnał jest dobry, słyszą na ocenę 4 lub 5. Zakończenie wywołania nadaje opoka Pika 12, tu opoka 23. Odebrano, koniec. Szanowni słuchacze, na koniec jeszcze jedna uwaga odnośnie sposobów nawiązywania łączności. Prawdopodobnie wzięło się to z języka angielskiego tłumaczenie słówka over, często słyszanego w jakichś filmach, filmikach, czy nawet z nagrań żołnierzy gdzieś działających, na misjach na przykład. Oznacza ono koniec. Natomiast proszę nie używać po zakończeniu nadawania słowa czy komunikatu bez odbioru. Tylko tak jak w naszych przykładach, po prostu odbiór, ewentualnie koniec, jeżeli został nadany telegram, zakończony został seans. Na zakończenie naszego zagadnienia pokażemy teraz praktycznie działanie radiotelefonisty. Zaczniemy najpierw jeszcze od pokazania wyposażenia. A więc radiotelefonista przede wszystkim posiada środek radiowy. W naszym przypadku jest to już omawiana na wcześniejszych zajęciach radiostacja F3501 oraz tabela danych radiowych, która służy mu do pracy właśnie tym środkiem radiowym. Przed chwilą omówione sposoby nawiązania łączności zaprezentujemy za chwilę praktycznie. Przystępujemy teraz do praktycznego wywołania korespondenta. Zorza 34, Zorza 34, tu Opoka 23, odbiór.
Opoka 23, tu Zorza 34, odbiór.
Zorza 34, tu Opoka 23, sprawdzenie łączności, odbiór.
Opoka 23, tu Zorza 34, sygnał dobry i czysty, odbiór.
Odebrano odbiór. W ten sposób praktycznie sprawdziliśmy łączność, wykorzystując wywołanie standardowe. Przypominam, 1 na 1. Podsumowując nasze dzisiejsze zajęcia, kochani, zwracam uwagę na kilka praktycznych elementów podczas pracy na radiostacji. <clears throat> Przede wszystkim dokładność ustawienia parametrów oraz nastrojenia urządzenia radiowego, a więc dopasowanie anteny, odpowiednie nastawienie częstotliwości. W ten sposób unikniemy niepotrzebnego zdenerwowania oraz problemów. A co się za tym kryje? Do tych urządzeń nie musimy krzyczeć, nie musimy tutaj używać nie wiadomo jakiej siły. Albo ta łączność, jeżeli wszystko wykonaliśmy prawidłowo, a więc dopasowaliśmy odpowiednią antenę, częstotliwości, parametry, będziemy mieć tą łączność, mówiąc po wojskowemu, w slangu łącznościowym, jak dzwon. Natomiast jeżeli coś zrobiliśmy źle, wszystko to wyjdzie. Dlatego nie ma tutaj potrzeby niepotrzebnie się denerwować. Należy wszystko wykonywać sprawnie. <clears throat> Jeżeli chodzi o dokumenty, tabela danych radiowych.
W tym przykładzie, który tutaj zastosowaliśmy, zawiera ona również częstotliwości do pracy na środkach radiowych. Tak przygotowana tabela danych radiowych jest dokumentem niejawnym i należy jej się szczególna ochrona, również i radiostacji. W przypadku możliwości przejęcia jej tych dokumentów, jak również środka radiowego w ręce przeciwnika, należy je zniszczyć.